Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zwiedzamy sobie opuszczone miejsce, w którym prawdopodobnie ktoś może przebywać. Jest dzisiaj ze mną Wiktor, witam cię bardzo serdecznie.
Jo.
I jest też z nami Maro. Maro?
Witam.
Właśnie tu przywitanko elegancko, wszyscy my się spotkaliśmy w tym miejscu. No i będziemy ruszać, a przed nami pierwsza konkurencja to oto te drzwi. I podobno tu jest piwnica i jest coś innego niż piwnica, co będziemy pomału odkrywali, więc teraz perspektywa gracza. Okej, i lecimy, moi drodzy. Lecimy. Tu jak widzicie, wszystko opuszczone. O, słyszycie? Zobaczymy, czy będziemy sami, czy ktoś może jeszcze tutaj nas zaskoczy. Zobaczymy, wszystko się okaże.
Do góry musimy to.
Jak widzicie, jest wejście do góry, więc tam idziemy. Wszystko porozwalane. Słyszycie te grzmoty?
Jakie to jebane.
Kto to był? To byłeś ty? Czy to ty?
Nie.
A może to były te schody? No nie wiem.
Puste pomieszczenia. Jest i ciemność. Ciemność, która zawsze jest niepewna. Dobrze, teraz schodzimy niżej, dlatego że górę sobie już poeksplorowaliśmy. Więc wydaje mi się, że pociśniemy na dół. Co wy na to?
Jeszcze góra jest, nie? Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej.
Jeszcze wyżej chcecie iść? Na pewno?
Można iść.
Bo to jest to samo co tutaj, nie?
Można się cykać.
Co wy na to?
Chodź.
Weź to na dół może, bo w piwnicy może coś być. Co ty na to? Okej? Lecimy.
Pobojowisko było.
Jest nasz ochroniarz, więc nie mamy się czego bać. No i lecimy wyżej, lecimy wyżej. Jak sami chcieli, to zwiedzamy wyższe piętro. Jest i Maro. Ale dobrze. Zejdziemy sobie dalej. Jest i obstawa, jest i obstawa, moi drodzy. Jeszcze gdzieś? No i dzieje się, oj dzieje się. Coś... W ogóle jest otwarte okno, zobaczcie. Maro już testuje, czy czuć ten powiew wiatru. Tu, moi drodzy, zobaczcie, jak to wygląda z wysoka. Dobra, kolejne przejścia. Maro, ty zobacz tam, czy coś nie ma ciekawego. A my z Wiktorem idziemy tutaj sprawdzić, nie?
Mhm.
Lecimy dalej z tematem.
Hmm.
Kolejne pomieszczenia. Oczywiście puste. Zaraz, co? Widziałeś coś?
Ja nic nie widziałem.
Nie, to mi się chyba zdawało. Przecież tu nic nie ma. No. Nie wiem. Dobra. Maro sobie poszedł tam gdzieś, nie?
No.
No to idziemy tutaj. Ło! Jopie! Uciekaj! Co to jest? Znowu powrócił.
Okej, poszło sobie? Jak myślisz?
No, mam taką nadzieję, nie? No, czysto, no. Czysto?
Czysto.
Tu też?
Z drugiej strony?
Też czysto.
Tak samo. Tutaj pomieszczenie puste, jak w większości pomieszczeń. Co to jest?
Ses?
Ej, uciekło, widziałeś?
Ucieka. Gdzie on teraz może być?
Kurde, nie wiem, czy on tu przyjdzie?
Nie ma go.
Nie ma?
Nie ma.
Zobaczymy, może tam jeszcze się ukrywa. A w ogóle Maro gdzieś zginął, nie?
No.
Też chyba się gdzieś ukrywa.
Co to za jęki?
Co to jest? A w ogóle on tutaj gdzieś jest? Nie, jego nie ma. Ale słyszysz to? To gdzieś chyba tu.
No.
Tu nie ma?
Jest? Gdzie on jest?
Nie, tu chyba coś słyszę.
Chłopaki!
O, Maro! Maro, gdzie byłeś?
Rozwolnienia dostałem.
Co się stało, Marcin? Gdzie byłeś?
Co się stało? Kupa!
<laughs> Ale już przeszło, już jest dobrze?
Dupa rozjebana, ale dobrze.
Wow, ostro poszłeś. Okej.
Dobra.
Maro, ty też to widziałeś, co tutaj jakieś te? Coś tu, czy...
Jakieś dziwne dźwięki słyszałem, ale nic nie widziałem.
<laughs> Dobra. To idziemy, jak widzicie, już coraz co ciemniej. Ale my się nie boimy. To co, że tu jest jakiś typ, który chce nas wystraszyć? Jest rurka, która nam się przyda doskonale w walce może z tym typem. Może jeszcze się on pojawi. Robimy pompę. Czy jeszcze chcesz nam coś zaprezentować?
Trzymaj miecz odzieży.
No pięknie robi pompę.
No, ładnie, ładnie.
Gdzie teraz, moi drodzy, zmierzamy?
Na samą górę sprawdzić jeszcze raz, czy nie ma.
Właśnie on do góry był.
Jest miecz odbierze.
No to lecimy z tematem po raz kolejny.
Teraz my na niego polujemy.
I teraz my musimy tu upolować, dokładnie tak.
A co my zrobimy, jak my go dopadniemy?
A czy my w ogóle jesteśmy na najniższym piętrze? Czyli w tej piwnicy, czy jeszcze jest tutaj zejście na dół?
Już chyba najniższy poziom tego budynku.
Tak, dobra. Czy tak? Czy jeszcze tutaj nam coś zostało do exploringu?
Podaliśmy go.
Czy to już by było wszystko? Ale wiecie, co mnie najbardziej zastanawia? Gdzie jest ten typ? Może zrobimy na niego pułapkę jak w Scooby-Doo? Co wy na to?
Scooby-Doo.
Where are you? Są drzwi, są drzwi. Zamknięte. To by było wszystko, moi drodzy, dzisiejszego vlogu opuszczonego miejsca. Myślę, że wam się materiał spodobał. No i zaraz, zanim to skończymy, serdeczny taniec. Ale zanim będzie serdeczny taniec, to oczywiście serdeczne pożegnanie. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Hejos!